Dzień dobry, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Literaccy.
Literaccy.
Dzisiaj przychodzimy do Was z książką i właściwie recenzją książki Sławka Gortycha Schronisko, które przestało istnieć. Na okładce piękne zdjęcie śnieżnych kotłów wraz ze stacją przekaźnikową, ośrodkiem nadawczym tak naprawdę radia, telewizji. Słuchajcie, zanim zaczniemy opowiadać o tej książce, to muszę Wam powiedzieć, a być może to wiecie, że Małgosia też, ale na pewno ja bardziej te Karkonosze znam, wydaje mi się bardzo dobrze. Przechodziłem je, przebiegłem w lewo, w prawo, z góry na dół tysiące razy, więc na wieść o tym, że rzecz się dzieje w ogóle w Karkonoszach, zaświeciły mi się oczy. Ale oddaję głos Małgosi, bo jak wiecie, ona doskonale, perfekcyjnie wprowadzi Was trochę, o czym jest ta książka. Małgośku, proszę bardzo.
Czuję po prostu jakąś tu ironię, naprawdę, tak.
Sarkazm? Nie, nie,
A od razu przyszło ci do głowy sarkazm. Ciekawe, dlaczego nie przyszło ci do głowy nic jakiegoś takiego miłego.
nie, nie. Nie, bo ja uwielbiam słuchać, jak opowiadasz Państwu. Dowiedzmy się być może, w jakiego koloru spodnie miał główny... Ała.
No naprawdę będę go chyba tłuc, nie?
Dobrze.
Autentycznie tak chyba wychodzi, nie?
Słuchajcie, dobra, wracamy do książki. Małgośku, o czym jest ta książka?
O schronisku, które przestało istnieć. Są takie troszkę trzy płaszczyzny czasowe, aczkolwiek rzecz dzieje się w 2000, w czasach współczesnych, w teraźniejszości.
Tak, w teraźniejszości.
Natomiast początek jest taki, że autor nawiązał do historii zaginięcia dwóch chłopców w latach 60., ale jeszcze wcześniej mamy 1945 i pewnego SS-mana i jego przygody. Nie wiem, jak to powiedzieć, żeby nie powiedzieć za dużo, a jednocześnie...
Po prostu ten SS-man, o którym mówi właśnie Małgosia, jego przygodą było to, że przyszedł do domu noblisty Hauptmana i rozkazał mu coś przechować i schować tutaj właśnie gdzieś jakąś tajemniczą skrzynkę.
Tak. Tak. Jakąś tajemniczą skrzynkę, jakaś taka. Tak. No ale ty wiesz, czekasz, aż ja dopowiem dalej? No i tak, no bo tam nie ma dalej, nie można mówić za bardzo dalej.
No wiem, wiem.
No i w czasach aktualnych, oczywiście to było takie nawiązanie, i w czasach aktualnych przyjeżdża młody chłopak, nie wiem, czy on miał około 30, trochę wcześniej, który ma taką niekoniecznie dobrą relację ze swoim tatą, przyjeżdża w Karkonosze.
No, załóżmy koło 30.
Po drodze wsiada oczywiście w pociąg, poznaje Tak mu się wydaje, że poznaje pewną dziewczynę, Martę. No i razem się udają, bo ona też jedzie w Karkonosze, ona jedzie do jakiegoś swojego schroniska, a on jedzie do schroniska, które to było jego wuja Alberta. Dobrze pamiętam imię? Albert miał na imię?
Tego nie pamiętam.
No jego wuja w każdym razie, który to zapraszał go wielokrotnie, ale niestety zdarzył się wypadek.
Mhm.
Wuj zginął w górach. I to było bardzo dziwne dla generalnie wszystkich, bo jakby takie wypadki tambylcom, że tak ujmę to kolokwialnie, no są tubylcy i tambylcy, nie?
Mhm. Tambylcy. Zapamiętajcie sobie nowe słowo. I tambylcy.
<laughs> No.
Proszę zapamiętać.
Ojejku. To raczej wydarza, oczywiście bywają różne historie, ale raczej należy to do rzadkości. Raczej właśnie ci, którzy przyjeżdżają i zwiedzają góry, raczej im przydarzają się częściej różnego typu wypadki niż osobom, które tam mieszkają. Natomiast wuj zginął właśnie w górach, spadając w przepaść.
Ze śnieżnych kotów.
I to nie była tylko jedyna śmierć, ponieważ taka śmierć bardzo podobna wydarzyła się też chyba w tych latach 60.
Mhm.
No i to jest nawiązanie.
Tak. Musicie też wiedzieć, że autor nas tutaj bardzo ładnie przeprowadza, bardzo ładnie łączy te wszystkie nitki, czyli z lat końca wojny II światowej do lat 60. i potem skaczemy do jakby aktualnych, natomiast to oczywiście jest ze sobą ściśle związane i cała ta historia bez tego nawiązania właśnie do czasów wojny i lat 60.
Aktualny.
nie miałaby tak naprawdę sensu. Tam rzeczywiście już w latach teraźniejszych dzieją się różne historie i bardzo często przechodzimy różnymi szlakami z jednego schroniska do drugiego. Jesteśmy w Czechach, jesteśmy na Szrenicy, ale też odnajdujemy gruzy schroniska, które tak naprawdę kiedyś istniało, dzisiaj już nie istnieje.
Tak. Nie
I co jest ważne, skoczę teraz na koniec książki. Autor na samym końcu wyjaśnia nam pewne sytuacje w książce, które musiał trochę nadpisać, a więc droga, którą jeździ samochód, której tak naprawdę nie ma, a na potrzeby fabuły i książki jest i takich parę rzeczy jest i to jest bardzo, bardzo fajne, że autor właśnie na końcu nam troszeczkę opowiada.
książki.
Tak jak Wam powiedziałem, ja Karkonosze znam na wylot. I co dla mnie było wartością dodaną w tej książce?
Spokojnie, bo tak czuję, że się tak ekscytujesz bardzo, taki jesteś, nie?
Nie, nie, nie. Co było taką wartością dodaną dla mnie tej książce, to kawał historii. Kawał historii i tutaj naprawdę pan Sławek odrobił lekcję, bo zarówno historia schronisk, zarówno historia tego, co się działo po II wojnie światowej, czyli sytuacje przesiedleńcze, oni mogli zostać, ci nie mogli zostać. To jest bardzo, bardzo rzetelnie, ładnie opisane i ja się bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy o tych schroniskach i o tych czasach w ogóle dowiedziałem się.
Co do samej fabuły, co do samej intrygi i samego rozwiązania. Oddaję tutaj naczelnej znawczyni literatury kryminalistycznej w Polsce, pani Małgorzacie.
No ja go dzisiaj naprawdę chyba, nie wiem, ten maraton nam chyba tutaj trochę na głowę padł i książki, które wtedy czytaliśmy. Ja bym bardziej, właśnie tak jak toczymy czasami spory, czy książka jest bardziej historyczna, czy kryminalna, to tutaj w tym przypadku też bym się, czy jeszcze z takim...
Mhm. No wiesz, intryga jest, no wiesz, zagadka jest rozwiązana, jest to logiczne, wszystko jest to przeprowadzone bardzo rzetelnie.
Tak, no tak, no to widzisz, o, no właśnie to tobie łatwiej może to o tym opowiedzieć.
Mhm.
Jest na pewno to rzecz, której nie możemy w jakiś sposób, ja nie przewidziałam zakończenia.
Mhm.
Nie było tutaj dla mnie takiego, o tak, to jest to, a czytałam niedawno książkę, w której zakończenie troszkę przewidziałam, ale nie powiem jaką.
Mhm. Mhm.
Powiem na maratonie, tak, jak wrzucimy Wam film z maratonu.
W następnym filmie. Mhm.
I to jest na pewno wartością dodaną tej książki.
Mhm.
Bardzo niezwykle ciekawe są właśnie te przeprowadzenia szlakowe, czyli są nazwy niemieckie w czasach lat 40.
Mhm.
właśnie, które były wtedy używane, czyli osoby, które tam mieszkały, używały takich, a nie innych nazw. Później właśnie w tych latach 60. już te nazwy są polskie. I to jest na pewno bardzo, bardzo ciekawe, że te szlaki, które są opisywane, my możemy sobie fenomenalnie wyobrazić i fantastycznie, bardzo historycznie do tego też podejść, nie? Jak ktoś się interesuje historią i historią górską troszeczkę, to na pewno to można pod to podciągnąć i to są najlepsze punkty tej książki, tak uważam.
Mhm. Tak, Małgosia chciała być tutaj delikatna i ja powiem chyba to, o czym ty myślisz, bo też ja wyczuwałem. Prawdopodobnie to jest debiut pana Sławka, który oprócz tego, że napisał tą książkę, jest dentystą. I pozdrawiamy pana Sławka bardzo serdecznie i też prowadzi bloga Zagubiony w Karkonoszach. Ja byłem na tym blogu i bardzo fajnie sobie tam rzeczy poczytałem. Bardzo fajne rzeczy tam przeczytałem. Pan Sławek naprawdę doskonale zna Karkonosze, doskonale zna historię, widać, że to jest jego pasją. Natomiast ta fabuła, ona nie jest nielogiczna, ale rzeczywiście mi też zabrakło pewnego sznytu, takiego sznytu chyba, który nabiera się z czasem pisania. I to nie chodzi, że coś tu jest infantylne, banalne, bo tak nie jest. To jest naprawdę dobrze napisana książka, ale jeszcze czegoś brakuje i bardzo będziemy trzymać kciuki, żeby pan Sławek pisał dalej, bo potencjał pisarski ogromny jest.
Że ta wiedza o Karkonoszach, on sobie wymyślił tą historię kryminalną i wplótł ją w Karkonosze, to jest naprawdę niezwykle ciekawe i niezwykle fascynujące.
Tak.
W ogóle fajna rzecz to jest, nie?
Mhm.
A najsłabszym punktem całej książki jest właśnie taka trochę nieumiejętność jej pisania.
Albo nie, źle.
Może źle może powiedziałam.
Ja uważam, że czasem na przykład, wiesz, pamiętasz, jak rozmawialiśmy o jakimś tam, że dialogi mogłyby być charakterniejsze. Mogłyby być, nie chodzi o pikantność, o soczystość języka, ale mogłyby bardziej iskrzeć, nie?
Może.
Bardziej tak strzelać. Tego nam troszeczkę zabrakło. Jeżeli, bo chyba mówię za nas dwojga. Bardzo chciałbym pana Sławka zachęcić, bo podczas czytania tej książki od razu pojawiły mi się właśnie dróżki, gdzieś tam szlaki. Panie Sławku, bardzo byśmy chcieli pana zachęcić, żeby jeszcze na chwilę pozostał pan w tych Karkonoszach i być może jeszcze kontynuował wątek kryminalny, który się gdzieś tam może przydarzyć albo który pan wymyśli. I mam dla pana, jak to się nazywa?
Historię?
Nie.
Pomysł?
Może ideę bardziej.
Mhm.
Pamięta pan, że idąc ze Starego Karpacza na przełęcz Okraj przez nieistniejącą już wieś Budniki, tam jest takie małe zdjęcie, jak wyglądała ta osada, do której tak naprawdę tylko 2 miesiące w roku dochodziło słońce. Oni mieli takie specyficzne stroje. Tam jak wyleje większy deszcz, to można jeszcze kawałek takiej siklawicy malutkiej zobaczyć niedaleko. I droga w ogóle przepiękna, bardzo mało uczęszczana. Ten szlak, bo on prowadzi aż na przełęcz Okraj właśnie. Można i oczywiście iść dalej na Śnieżkę, gdzie się tam chce. Natomiast jest to takie magiczne i czarodziejskie miejsce w Karkonoszach, więc może coś tam w tej osadzie.
No tak, ale ja chciałam też nadmienić jeszcze, bo tak się rozwlekłeś, a przecież nie o tym, o Karkonoszach, tylko o książce.
Aha, dobra.
Ale wybaczam ci, wiesz, tak jak ty dzisiaj mi punktujesz, to ja dzisiaj tobie troszeczkę będę odbijać.
Dobra, super. Dobra.
Bo trzeba powiedzieć o książce, że są bohaterowie bardzo fajni. Że główny bohater, Miłosz miał na imię?
Maksymilian.
Maksymilian, tak. Maksymilian i Marta to są naprawdę bardzo fajni bohaterowie ze swoimi problemami.
Mhm.
I to jest fajne, że to nie są takie przezroczyste postaci, które po prostu jadą sobie w góry, w ogóle jest sielanka i tak dalej. Tylko Maksymilian ma swoje kłopoty z tatą, a tata z nim, czyli jak to możecie odnaleźć i sobie dopowiedzieć.
Mhm.
I fajnie, jak Daniel powiedziałeś o następnej części, o następnej książce, to fajnie, żeby to była przygoda właśnie tych bohaterów.
Mhm. Można ich polubić, prawda?
Tak, to właśnie to chciałam też o tym powiedzieć.
Tak, to jest coś takiego w tej książce, jest tak napisana, że można rzeczywiście naszą dwójkę polubić.
Mhm. To są bohaterowie z krwi i kości. Maksymilian ma faktycznie, no nie jest idealny, tata jego nie jest idealny. I to jest właśnie, to jest to, co mi się bardzo podobało, że jest w tym prawda.
I nie ma superbohaterów. I to jest bardzo duży plus.
No.
Nie ma tutaj, wiecie, jakiegoś faceta, który rzuca się w przepaść, ratując właśnie kobietę. To znaczy, ja bym skoczył, Małgośka, za tobą w przepaść, żeby szybciutko cię chapnąć i na górę z powrotem.
Tak, ja wiem. Tak, tak. Za włosy i do jaskini.
Tak, ale tutaj nie ma takiego przekoloryzowania.
Nie, właśnie to chciałam powiedzieć, jakby nawiązując do tych najlepszych elementów książki, bo to jest warte uwagi, że bohaterowie, przywiązujemy się do tych bohaterów Chcemy wiedzieć, ja chcę wiedzieć, co mogło się wydarzyć dalej, jak się ich losy potoczą i czy faktycznie będą szukać tych ducha gór i tego tchnienia górskiego dalej.
Lubimy ich. Mhm. Tej tajemnicy, tak.
Tak.
Tak. Myślę też, że to, że pan Sławek nie wszystko wyjaśnił w tej książce, tak? Bo jedną mamy jeszcze zagadkę, która jest nierozwiązana, co jest bardzo fajne, uważam, nie?
To daje taką możliwość. Mhm.
Że dostaję... Nie będziemy Wam zdradzać oczywiście, jaka to jest nierozwiązana zagadka, ale to też jest bardzo, bardzo fajne. Puentując jakby naszą recenzję, to jest książka, którą bardzo Wam polecamy dla ludzi, którzy rzeczywiście uwielbiają historię, uwielbiają Karkonosze. Na pewno się tutaj doskonale odnajdziecie. Za pana Sławka bardzo mocno trzymamy kciuki i chcielibyśmy naprawdę go zachęcić do tego, żeby napisał kolejną książkę. Niech tam pan zerknie do tej wsi Budniki obok Karpacza.
<laughs> Wiesz co, Daniel, nie powiem, co mi się teraz tutaj wydaje, wiesz? Jakby co sugerujesz tutaj.
Dobrze, dobrze, już. Nie. Dziękujemy bardzo, że mieliśmy okazję przeczytać tą książkę. Dziękujemy panu Sławkowi za dedykację dla nas. No i cóż.
Mamy nadzieję, że ślady zbrodni będą prowadziły gdzieś dalej w głąb Karkonoszy.
Aha. Tak jest. Pozdrawiamy Was gorąco, trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo. Cześć!
Cześć.